Dzień dobry, serdecznie witam na kanale Rocznik 1961. No dzisiaj znowu taka będzie seria pitu pitu, wrzucam dosyć takie częste te filmy. Gałązka róży jest nad moją głową. No dlaczego? No bo ostatnio wrzuciłem taki film Śladami Wiesława, no i wywołałem taką burzę. No lubię szczere odpowiedzi, także dziękuję za te szczere komentarze. No zarzucono mi, że propaguję tutaj alkoholizm, propaguję alkoholików, no i czy też mógłbym takie osoby polecić swojemu synowi. Prostuję. Nie, to nie jest dobry nie jest przykład, który bym pokazywał synowi, ale są pewne też jakieś takie więzi międzyludzkie. Musimy pamiętać, że już nie jesteśmy robotami, bez względu na to, jaki człowiek jest, bo jeżeli nawet ktoś ma swoją jakąś wiarę, to też czasami potrafi wybaczyć drugiej osobie, bo tak mu nakazują czy religia, czy sumienie. No ale tutaj jeżeli ten temat tak poruszyłem bardzo, no to chciałem podziękować za te komentarze takie dla mnie budujące. Ja nie jestem menelem, ja nie jestem alkoholikiem, nigdy nim nie byłem, mam nadzieję, że nie będę. No, ale tutaj dzisiaj poruszę taki jeszcze króciutki jeden temat. Dlaczego też te takie chińskie, tajwańskie czy indyjskie kanały mają na przykład 30 filmów i mają po 100 wyświetleń, po 30 wyświetleń i wszyscy mają ponad 1000 subskrypcji. To Wam wyjaśnię w następnym odcinku, dlaczego tak jest. A dzisiaj, żeby nie było, że propaguję alkoholizm, to dzisiaj będę propagował sporty motorowe. No i teraz zapraszam na taki wyścig wraków, na których byłem razem z Oliwierem. I teraz się już zamykam. Buzia na kłódkę i jedziemy z koksem. Zaczynamy.